Wierzcie lub nie, ale raz byłem aresztowany na jedną noc z powodu błędów ortograficznych. W dodatku nie moich. Był u mnie na osiedlu taki typek, zresztą z nim do podstawówki chodziłem, który miał ksywę Grzegżu przez dwa rzet z kropką, bo raz taki podpis nasprejował na ścianie, podczas gdy na nazwisko miał Grzegżółka przez dwa RZ. Grzegżu już w podbazie nie był zbyt bystry, a różnej maści substancje odurzające przyjmowane przez niego systematycznie od początku gimbazy nie poprawiły jego kondycji intelektualnej. Był oczywiście 100% sebiksem i z samej gimbazy go wyjebali z dwa razy. Potem zaczął napierdalać jakieś dziesiony, kraść radia i tak dalej. Natomiast jako że ja byłem swój, bo mnie kojarzył z podbazy i ośki, to kontakty mieliśmy dobre i raz czy dwa rozpiliśmy nawet razem browar. Pewnego wieczora szedłem do sklepu. Na ławce siedzi Grzegżu z jakimś ziomkiem, pozdrawia mnie Elo mordeczko! I zagaduje, czy z czym mu dam szlugę. Dałem, stanąłem z nimi, palimy, gadamy, co tam jak tam. Nagle z krzaków wychodzą bagiety i się burzą, że przy ławce stoją butelki po alko. Nie wiem, czy Grzegżu to wcześniej wypił, czy ktoś inny, no ale stały. Wiadomo, od razu spisywanie, ja daję dowód, a Grzegżu mówi, że nie ma dokumentów. No dobra, to pan poddane i my sprawdzimy przez centralę. W11 tu 301 odbiór, sprawdźcie nam delikwenta, jak na imię? Sebastian. Nazwisko? Grzegżółka. Jak? Grzegżółka. Grzegżółka, przyjąłeś, Marian? Weź przeliteruj. G jak Grażyna. Jak się to pana nazwisko pisze? W tym momencie ja już parsknąłem śmiechem, a bagietmajster wkurwiony. A panu co tak wesoło? Zaraz kieszenie sprawdzimy. Teraz wchodzi Grzegżu. No, Grzegżółka. No ale jakie rzecz się pytam? Z kropką chyba. Marian, odbiór, sprawdź nam Grzegżółka przez rzecz z kropką. Grze, a jakie U? Teraz już kurwa nie wytrzymałem i ryknąłem im śmiechem prosto w twarz. Ci bagietmajstrzy już byli niesamowicie wkurwieni sytuacją, więc o, a widzę, że kolega to trochę za dużo dzisiaj wypił. Pojedziemy na alkomat. Wezwali kurwa radiowóz, czekamy w piątkę, a Grzegżu siedzi na ławce i zapatrzony w chodnik pod nosem sylabizuje szeptem swoje nazwisko, licząc sylaby na palcach. Grzegżółka, Grzegżółka, Grzegżółka. Więc ja dalej kisłem, a bagiety coraz bardziej się wkurwiały, że niby się z nich śmieję. W końcu zapakowali mnie do bagietowozu i powieźli na owiany złą sławą komisariat przy ulicy Malczewskiego, którego gościnne progi, jak wkrótce miało się okazać, stały się na kolejnych kilkanaście godzin zarówno moim domem, jak i miejscem kaźni. Co opiszę jutro, elo. Podjeżdżamy na komisariat, wprowadzają mnie na dyżurkę, ale ich przez radio wydzwonili, że gdzieś znowu mają jechać, więc mnie tylko oddali typowi, co na tej dyżurce siedział. Weź go na alkomat. A co zrobił? Wesołek taki kurwa, podśmiechujki z funkcjonariuszy, widać, że nadźgany. Typ mnie przejął, zaprowadził do pokoju z alkomatem, gdzie siedział jakiś inny policjant.
Weź go zbadaj, patrol obrażał najebany. Wydmuchałem 0,3 promila, bo przed wyjściem z domu wypiłem z dwa piwa, a jak szedłem do sklepu po więcej, to właśnie Grzegżuła spotkałem. Typ mi dał wynik na paragonie, zaprowadził do takiego pokoju, gdzie było kilka klatek, a przed nimi stolik i kazał w jednej z tych klatek siedzieć, ale drzwi od niej nie zamknął. Siedzę, czekam, w klatkach obok jakieś seby i żule pozamykane też czekają. Mnie nie zamknęli, bo gołym okiem widać, że im nic nie zrobię ani nie spierdolę. Po chwili przyszedł policjant, taki kurwa brzuchaty były zomowiec z wąsami koło 50, no jak z filmów. Ty na przystanku najebany krzyczałeś HWDP, jak zobaczyłeś radiowóz? Nic z tych rzeczy, panie władzo, jak grzeczny chłopak. <laughs> Ta? No to zara kurwa zobaczymy, siadaj tu kondonie. Ja już obsrany, że tu się sprawy rozwijają jak w jakiejś kurwa symetrii. Co jakiś bagieciarz przyjdzie, to mnie oskarża o coraz cięższe zbrodnie. Zaraz będzie, że policjanta nożem pchnąłem. Posadził mnie przy tym stoliku, wyjął protokół, z 5 minut coś tam pisał bez słowa, a potem zaczął hehe, przesłuchanie i pyta, co odpierdoliłem. Chciałem go podejść chwytem retorycznym, że najpierw takie niby niezwiązane pytanie zadam, a potem się rozsupła cała kwestia, a on się zaśmieje serdecznie, poklepie mnie po plecach, powie sorry młody, pomyłka, he, i mnie puszczą. No to walę z grubej rury zabiegiem retorycznym, czy wie jak się pisze Grzegżółka. Oj kurwa, nie zadziałało. Jep, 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 jep. Jeszcze nie zdążyłem odpowiednio zaakcentować ostatniego słowa, a już mnie z plaskuna po mordzie wychlastał jak jakiś kurwa Obelix z Rzymianina. Wszystkie patologii, co siedziały zamknięte w klatkach dookoła, skoczyły do krat i drą mordę. Zostaw kurwo chłopaczynę! I się rzucają jak w zoo. Zrobił się taki kociokwik, że pół komendy się zleciało i napierdalają pałkami w te kraty, żeby sebów uspokoić, co w sumie tylko podnosiło napięcie. Wobec mnie została podjęta błyskawiczna decyzja. Jak najebany jest, to i tak z nim kurwa nie ma co gadać dzisiaj. Dawajcie go na dół, widzicie co tutaj nam naodpierdalał. Na dołek trafiałem więc już jako animator niepokojów społecznych i buntów więziennych. Na dołku zabrali mi sznurówki, telefon, pasek, potem hehe, przysiady, czyli mówiąc wprost zaglądanie w dupę, potem jeb do celi. Nie powiem, moim pierwszym zmartwieniem było jak wytłumaczę mamę, że wyszedłem do sklepu i wróciłem następnego dnia, a drugim czy mnie tam pod celą ktoś nie wyrucha. W celi siedziało dwóch typów w średnim wieku. Powiedziałem tylko siema i zakładam na swoje hehe kojo, czyli kawałek betonu wystający nad podłogę. Wypytywali się ogólnie co tu robię, to powiedziałem, że za obrazę funkcjonariusza. 15 minut nie minęło, jeszcze nam dorzucili dla towarzystwa jednego z tych sebów, co siedział wcześniej w klatce koło mnie, a potem w mojej obronie wyklinał policjantów. No małola, dobrze z nimi pojechałeś sztywno, trzeba się trzymać kurwa i się nie rozjebać, pierdolić policję cały czas, bo to jest gestapo jebane. I zaczyna do mnie jechać taką grypserą, że może co trzecie słowo rozumiałem i zazwyczaj było to kurwa. W swoim wywodzie czasami robił pauzę, jakby oczekując mojej wypowiedzi, więc wtedy mówiłem tylko no dokładnie, że musi jebać kurwy. No szybko wykminiłem, że jebać kurwy jest sformułowaniem dosyć ogólnym, pozostawiającym pewne pole do interpretacji. Dyskutant ma prawo sobie pomyśleć, że mam na myśli dokładnie te same kurwy co on, czyli że się z nim zgadzam, podczas gdy w rzeczywistości nie miałem pojęcia co mówi.
Tę technikę zastosowałem zresztą z powodzeniem kilka miesięcy później, gdy idąc nocą przez pewną niewielką miejscowość zostałem przez lokalnych kibiców zapytany, za kim jestem. Ale o tym innym razem. Zadziałało to bardzo dobrze, ale niestety rozmowa zaraz zeszła na to, kto kogo zna. A tak się składa, że ja nie znam nikogo. Ty, małolat, a kogo znasz? Grzegżuła znam. A to ja go nie znam, a Adiego znasz? No, chyba coś kojarzę, ale znam jeszcze takiego ziomka, co z Grzegżułem się buja, tylko ksywy zapomniałem, no taki łysy. Miałem tutaj na myśli typa, który siedział z Grzegżułem na ławce, jak mnie zawinęli. Ten łysy, co przy polach mieszka? Ten od Norbiego? No, chyba ten. Czułem, że długo tak nie pociągnę i zaraz nieopatrzne skłamię, że znam kogoś, kogo znać nie powinienem, bo na przykład jest z moim towarzyszem niewoli skonfliktowany, ewentualnie nie trzymał się sztywno cały czas i się rozjebał. Na szczęście rozmowę przerwał policjant, który wszedł do celi i ogłosił, że mamy zapierdalać po koce i materace i możemy iść do kibla zapalić szluga. Ja szlugów nie miałem, bo to je między innymi szedłem kupić, jak spotkałem Grzegżuła, ale Seba spod celi kazał jednemu z dwóch pozostałych współwięźniów nas poczęstować. Z tymi dwoma typami była taka opcja, że jeden miał sprawę za to, że kopnął psa sąsiadki, bo się z nią kłócił na klatce i pies na niego szczekał. Ona mu założyła sprawę, ale on zmienił adres i nikomu nie powiedział, więc nie dochodziły do niego przez rok wezwania na rozprawy i w końcu za nim wysłali list gończy. Systemowi administracyjno-mundurowemu objawił się dopiero, jak dostał pracę w jakimś supermarkecie i go zgłosili do ZUS-u i wtedy po niego przyszło z 6 tajniaków do tej jego żabki, bo w końcu wielki bandyta od roku poszukiwany. Drugi typ był jeszcze lepszy, bo sobie urządził na imieninach ciotki Mortal Kombat z familią. Z tego, co opowiadał, wychodziło, że u nich każde spotkanie rodzinne kończyło się MMA i istniała nawet taka nieformalna sieć sojuszy, która jednak była dynamiczna jak w grze o tron. Z nimi to tak zawsze. Wesołych świąt, buzi buzi, jedna flaszka, druga, a potem się zaczyna, proszę ja ciebie, banderoza. A ten skurwysyn, mój brat, to jeszcze jak na Wielkanoc się napierdalaliśmy ze szwagrem i jego synem, to za mną był, tego siostrzeńca równo napierdalał, a teraz mnie kurwa krzesłem przez plecy. Mnie, własnego brata, ja już nie mam brata! Potem dostaliśmy do jedzenia ten słynny chleb ze smalcem, o którym pamiętał Wilku WDZ w utworze pod tytułem Nienawiść i poszliśmy spać. Rano mnie zabrali z dołka i kazali spierdalać do domu. Jeszcze na koniec zapytali: i co? Nauczyłeś się czegoś? Tak. No i dobrze. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą, bo w końcu dowiedziałem się od Seby spod mojej celi, że sztywno się trzeba trzymać, kurwa, i się nie rozjebać.